Tak więc witam wszystkich na moim kanale. W kolejnym vlogu jest dwudziestego kwietnia. E, od dzisiaj można jeździć do lasów, do parków bez maseczek. W tej chwili testuję zewnętrzny rejestrator dźwięku Zoom H dwa N razem z kamerką GoPro. Mikrofon mam tu zamontowany blisko siebie i zobaczę, jak ten mój dźwięk będzie, ten mój głos będzie słyszalny. W ostatnich filmach walczyłem z jakością. Teraz przyszedł czas na jakość dźwięku. No nie ukrywam, że z gołej kamery ten dźwięk jest taki sobie. Dlatego zainwestowałem w dodatkowy rejestrator dźwięku, więc ten dźwięk będę zbierał z dwóch źródeł. No i chcę zobaczyć na tym vlogu, jak to będzie w ogóle słychać. Wiadomo, teraz też mam maseczkę założoną, a właściwie bafa, więc też ten mój głos będzie taki trochę przytłumiony. No ale trzeba przetestować ten mikrofon, ten rejestrator w każdych warunkach. Co do jakości nagrań, to udało mi się napisać ciekawy artykuł. Trochę mi zajęło odszukanie, co jest powodem tej utraty jakości na YouTube, ale udało się. Mam nadzieję, że kolejne filmy będą już w lepszej jakości. Tam rozmawiałem z kolegami, którzy oglądali moje poprzednie vlogi. No to właśnie zadawali sobie pytanie, co z tą jakością. No ja też szczerze nie spodziewałem się tego, że YouTube będzie tak drastycznie wytrącał tą jakość z nagrań, a jednak wszystko zależy od wykorzystanego przez YouTube kodeka. No, okulary parują. Muszę je zdjąć na chwilę. Nie będę je musiał jechać zaparowanych.
No i jedziemy. O ile podczas jazdy to okulary tak nie parują, to na postojach od razu, kiedy wiatr nie wieje, to jest jakaś masakra po prostu. Ajajaj. Jedzie coś, nie jedzie? Nic nie jedzie. Coś tam się nagrywa. Tak przez tą chustę ja nie widzę w zupełności. Zupełnie nie widzę tej kamerki. Ale nie wiem, jakoś tak się zaczynam przyzwyczajać do tego mówienia sam do siebie. Ostatnio zacząłem oglądać znowu po raz kolejny Kodę na YouTubie. To jest taki motocyklowy vlog, motocyklowy kanał, gdzie Koda testuje różne sprzęty, fajne robi pogadanki, vlogi. Polecam. Ja się napaliłem ostatnio znowu na sto dwudziestkę piątkę motocykl, a normalka na kategorię B. Zastanawiałem się nad zrobieniem prawka na A, ale jak zobaczyłem te ceny tysiąc osiemset złotych, to zrezygnowałem. A, trzaska na bębnach. A ludzie już szyby myją na skrzyżowaniach, na światłach. Czyli już dobrze jest.
Na tym mikrofonie krawatowym, tu mam jakiś zwykły, ten najprostszy mikrofon Boya z tym mikrowzmacniaczem na bateryjce. Tu jest tylko taka gąbka nałożona. Muszę zobaczyć, czy będzie słyszalny ten wiatr. Ten rejestrator na pewno się sprawdzi przy takich statycznych ujęciach w miejscu albo w małym ruchu. On tam znacznie polepszy tą jakość dźwięku. No ale podczas takich nagrywek typowo z jazdy, no to może mieć problem. Zastanawiam się, czy nie zainwestować w taki adapter GoPro umożliwiający zamontowanie zwykłego mikrofonu na jacka trzy i pół. Potestuję, zobaczę, na coś się zdecyduję. Na razie jest jak jest. No, nagrywanie vlogów to też jest rzecz, której trzeba się nauczyć. To nie jest tak, że od razu każdy będzie nagrywał. Ja tak myślałem, szybko się przekonałem, że to tak nie działa. Że sobie odpalę GoPro i będę sobie nagrywał. Ale z biegiem czasu, jak nagrywam, to przynajmniej jedna rzecz już na plus, którą dostrzegam, bo łatwiej mi jest mówić do kamerki niż na początku. Na razie nagrywam sobie w tym panoramicznym trybie w GoPro szesnaście na dziewięć. <clears throat> Może docelowo będę nagrywał w cztery na trzy. To mi umożliwi kadrowanie obrazu i ratowanie obrazu, gdybym tam nagrał pod złym kątem.
W tej chwili, tak jak nagrywam, szesnaście na dziewięć, to tak jak ustawię kamerkę na klatce piersiowej, to taki obraz będziecie widzieli. Jak się okaże, że coś z obrazem nie gra, nagrałem swoje nogi, kolana, to już nic z tym materiałem nie zrobię. A rozdzielczość cztery na trzy umożliwia jeszcze poprawienie złego nagrania. Trochę te pliki będą więcej zajmować, ale przynajmniej jest to jakiś ratunek na wyprawie, kiedy już no nie wrócę do tych miejsc, gdzie będę jechał, tak jak teraz. To sobie codziennie mogę nagrywać, usunąć materiał. Takiego materiału z wyjazdu to ja już sobie nie usunę. Jest dwudziestego kwiecień, dwudziestego kwietnia, ludzie już wyszli, spacerują z dziećmi, rodzinami. Taki mały powrót do normalności. Miejmy nadzieję, że przez to zluzowanie tych obostrzeń nagle nie zacznie chorować więcej osób. No, pogoda nie jest słoneczna, ale to dobrze, bo każdy by się ugotował. Rano tak zimno, człowiek się ubierze, ciepło, później jest gorąco, pusto słońce. Mały pokaz wydechu. No i co, muszę zdjąć oksy, bo mi zaparują.
O, ale każdy, tak jak Goda, ma kask H J C, taka marka motocyklowa produkująca kaski. Jak widzę, bardzo wiele motocyklistów właśnie z tymi kaskami. Zastanawiam się, czy sobie nie kupić już zawczasu takiego kasku, póki są jakieś fundusze. No i co, na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć.